Elo, z tej strony gramy kropka p l. Dziś sobie zagramy w Brawl Starsa. A poza tym wpadajcie na mojego Instagrama gramy kropka p l, bo tam są różne fajne zdjęcia. No i obserwujcie. Dobra, no to wybierzemy sobie na początku, niech będzie Pamka. Na starcie gra w parze, w razie czego. Niech będzie. Dobra. Lecimy, niszczymy ten skrzyneczki z power cube'ami. O, tu jest ten, szybko. Sobie, sobie, dobra, dobra. O kurde, o kurde, jeszcze tu jest Bo. Bo na dwa power cube'a. Kurde. Tu nie, nie, ja to nie podchodzę. Jeszcze tu zaraz wyjdzie Poco. <laughs> O dobra, niszczę tego, niszczę tego. O kurde, zabił mnie, zabił mnie. Szybko strzelaj. Dobra, zabity, uciekaj, uciekaj. Kurde, przegraliśmy. Jeden pucharek mniej. Dobra. Mm, co tu jest? W sklepie nic ciekawego. Dobra, weźmiemy sobie teraz może Rose? Nie. Mm, mm. Broka. Dawno nie grałem Brokiem. Brokiem. I zagram. Kurde. O kurde. Brok za, na Broka. O kurde, zabije mnie, zabije mnie, zabije mnie, zabije mnie, zabije mnie. Kurde, aj, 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 aj. Penny, bier soczek, bier soczek, tak, tak. Weź soczek, weź, weź soczek, dobra. I teraz lecisz na nich. Dobra, leć na bo, leć na bo, leć na bo. Kurde, leć na bo. No kurde. Zastrzel. Dobra, zabity. Dobra, Penny, leć tam na środek.
Jezu, nie. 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 Czyli bro. Został zabity. Przez Bo. O kurde. Ten bro, który mnie zabił. Dobra, strzelaj! Strzelaj, zabijesz. Nie, no teraz to... Nie, głupie. Zginęliśmy. Ale trzy, trzy pucharki zawsze spoko. Teraz rabunek prezentów. I niech będzie ból. Bólem dawno nie grałem. A poza tym za niedługo mi wbije trzydzieści y, obserwujących, więc wpadajcie i będę ucieszony, jak wbijemy trzydzieści. Ale jeżeli już wbijemy sto, to będę już na maksa. O kurde. Poko, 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 kurde. Poko jest zły, Poko jest zły, zabity. Aj, Frank nas zabił. Alko. <laughs> Zamrożony i zabity. Kurde. To Frank, Frank, Franka, Franka. Franek, już giniesz. Franek, chodź tu. Zabity. Przed ultem. Na szczęście. Ja muszę tu się uleczyć. W krzaczkach. Dobra, mogę lecieć. O kurde, Frank. Lecę na Franka, lecę na Franka. Na Franka. Kurde. Zabity Frank. Teraz tu tego Daryla i Poko trzeba zabić. Daryla i Poko, Daryl i Poko. Zabity Poko. Kurde, niech to. Ajajajaj. Wpadajcie na kanał bubix kropka p l i zostawcie tam czerwonego subika razem z dzwonem, żeby was nic nie ominęło. No i tyle. Więc zgrajmy. O, dobra. Pomogę Fra- y, temu El Primo. Dobra. Teraz tego... Kurde, B B. Wystrzel. O kurde, Brock, co ty robisz? No co ten Brock robi? Nie, ten Brock jest głupi. Kurde, zastrzelili mnie. Zabili mnie. Kurde, lecę, lecę, lecę. Lecę, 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 lecę. Lecę, szybko, bijemy ich. Bijemy ich. Kurde, wystrzelili na y, ultem. Wystrzelili ultem. Dobra. Prezenta nie dotkną. Dobra, szybko, ale Primo, zabijaj go. Zabijaj go. Kurde. Kupek. Dobra, musimy teraz go chronić. Będzie remis.
Dobra, prezent zrobiony. Muszę iść teraz do nas, ale nie zdążam, nie zdążam. My musimy ich strzelić. O kurde, nie! Pilnuj prezentu. Pilnuj prezentu, a ja y, podlecę do nich. Kurde, kurde, zabiją mnie, zabiją mnie. Kurde, przed wejściem. Trudno, będzie remis. Ale ten Brock jest głupi jakiś, no wystrzela ulta byle gdzie. Kurde, zamroził mnie. Ej, Primo, leć na niego, leć na niego. Zabity. Teraz tego, tego, kurde. Daryla, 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 Daryl zabity. No, Poko, chodź. Jak chcesz się bić, no okej. Poko. No chodź, Poko. O kurde, uleczył się. Kurde, pobiegłem byle gdzie, ale już nie zdążą strzelić. O, jestem gwiazdą gry na szczęście chociaż. Ale zero pucharków. No trudno. Yy... Napad. Pójdźmy na napad, to będzie nasza ostatnia gierka, bo już trochę ten filmik trwa. Więc tyle. O, Victory. I tak poza tym był skin e, do Rico. E, Ricochet akurat. Dobra, jest zabity Brock. O kurde, ale ten Crow jedzie, ała. Ej, ten Crow e, wali mocno. Vivia masz. Lecę tam. Idę strzelać. Strzelam, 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 strzelam. Kurde, strzelam, strzelam i uciekam. Dobra, trochę tam postrzeliliśmy. O kurde, ajajajaj, nic nie strzeliliśmy. Do sejfu. O kurde. Kroła. Kroła tu podjeżdżam. Crow podjeżdżony i teraz trzeba tego, tego, Broka. Broka i Bibi tu jest. Brok i Bibi tam jest. Kurde, zabity. I teraz trzeba tą Bibi zjechać. Kurde, gdzie on jest? Bibi, chodź tu. Bibi, Bibi, ała, kurde. No kurde, Crow jeszcze nam bije. Trudno, idę na nich. Idę na nich i tyle. Weź idź, Brock. No, jak zabici zostali? Kurde, strzelam. Ajajajaj. Dwa, dwa pięćset. Strzelam na blisko. No Crowa trzeba tego zabić. Nie, przegraliśmy już, kurde.
<laughs> Zostałem zabity. No dziękuję, że go zabiliście. Pilnuj sejfu, a nie. Nie, no ja z tym Rico nie wytrzymam, jeszcze z tym Bo. Nie, oni są głupkami. Jest mi przejść, to oni se latają i strzelają do nich. Kurde, Bi Bibi. Kurde. Przegraliśmy i tyle. Trudno. Trudno, minus cztery. No to to jest koniec odcinka. Trzymajcie się. Cze- cześć.